Z obserwacji Biura Informacji Kredytowej wynika, że 2019 rok był dobrym rokiem dla kredytów bankowych i umiarkowanym albo trudnym rokiem dla pożyczek pozabankowych. Jeśli chodzi o kredyty bankowe, to Polacy zaciągnęli 65 miliardów kredytów mieszkaniowych, to jest o prawie 15% więcej niż w roku ubiegłym i to rzeczywiście był prawie drugi wynik w historii, jeśli chodzi o nowo udzielone kredyty. Natomiast jeśli chodzi o pożyczki, o kredyty gotówkowe, to Polacy zaciągnęli ich 72 miliardy, to jest o prawie 5 punktów procentowych więcej niż w roku ubiegłym. Z punktu widzenia jakości, no, nie wygląda na to z lotu ptaka, żeby coś się złego działo z punktu widzenia nowych generacji kredytów, z wyjątkiem jednego obszaru, jeśli chodzi o kredyty gotówkowe na wysokie kwoty. A Polacy zaciągają ich dosyć dużo, bo takie kredyty powyżej 30 tysięcy złotych to jest 61% produkcji nowo udzielonych kredytów. One charakteryzują się tym, że są dużo bardziej szkodowe niż te, które są na mniejsze kwoty udzielone i ta szkodowość, ona może sięgnąć nawet wskaźnika dwucyfrowego, czyli może ponad 10% być takich kredytów, które nie są spłacane na czas i mają opóźnienia powyżej 90 dni. 2020 rok według Biura Informacji Kredytowej będzie nadal bardzo dobrym rokiem dla rynku kredytów mieszkaniowych i ta sprzedaż może osiągnąć poziom 70 miliardów złotych. Szacujemy, że to może być o około 10 punktów procentowych więcej niż w roku 2019 i to może być najwyższy wynik w historii. Szacujemy, że w 2020 sprzedaż kredytów gotówkowych osiągnie poziom 75 miliardów złotych. To jest o kilka punktów procentowych więcej niż w 2019 roku. To będzie spowodowane tym, że cały czas widzimy, że rośnie konsumpcja, rośnie popyt na zakup dóbr i taką bieżące wydatki, to ze strony obywateli. Z drugiej strony widzimy pewne czynniki takie ograniczające, typu małe TSUE tak zwane, to może spowodować, że banki będą skracały okres kredytowania, ten umowny, i on się będzie zbliżał do tego rzeczywistego, bo w tej chwili ta rozbieżność jest bardzo duża. Widzimy pewne zacieśnianie polityk kredytowych w bankach, co też może spowodować na pewne ograniczenia. No i ten wskaźnik kredytów konsumpcyjnych do PKB jest jednym z najwyższych w Europie. Mamy 8,9%, to jest trzeci rezultat w Europie po Grecji i Bułgarii, to jest wysoko, więc ten wzrost będzie, ale może nie aż tak bardzo dynamiczny.